Dobra, śmigamy w Serious Sam!
Rozdupiać.
Czemu ja jestem goblin?
Będziemy rozpierniczać obcych. Rewolwerem.
Fuck you! A jest coś oprócz...
Jaka grafa? Nie wiem, co tu...
Grafika jest bardzo ładna, co ty chcesz?
Robicie.
Nie no właśnie. Matko.
Jest tu sprint jakiś? Nie wiem, cokolwiek.
Sprint? A nie wiem.
Potnę ci mordę!
Czekaj. Ja sobie trochę muszę ustawić opcję ten dźwięku jeszcze.
Aha.
Mam jeszcze zbyt głośno chyba mi się wydaje. Przynajmniej muzyka mi zagłusza troszkę.
Aha.
Dobra. Teraz powinno być git.
Czemu on ma nick Goblin?
Co jak kuźwa jego ojciec jestem? <laughs> Wiesz, że to jest poziom serious.
O matko!
<laughs> Ganiaj kapucyna, ganiaj.
Co?
Dobra, to lecimy dalej.
Gdzie to jest moja amunicja?
Tu nie ma amunicji w rewolwerze.
Help! Help!
W rewolwerze masz zawsze
Help!
Czekaj chwilę, Bartek.
amunicję nieskończoną.
To jest za... No...
Yy.
O matko. Fuck. Ma H P tutaj.
Chłopaki na końcu mapy.
Jak to na końcu?
Dobra, ja już jestem ready.
Jak to wyjść z tej wody?
<laughs> O, całkiem ładna ta woda.
No.
O, co tu jest w tej wodzie? Coś czerwonego.
I nogami ruszać.
Serducho.
No H P.
Czemu gram, gram kobietą i mam głos faceta? <laughs> Yeah, baby. <laughs>
Fuck, ja tu nie umiem celować w tej grze. Te drzwi mnie nie chcą wpuścić.
To idź na korepetycję z celowania. Lol.
Shotgun.
Zaraz pójdę, ale do trumny.
O, ja też. Dajcie mi shotguna. O.
No zabijcie, że go, Jezu. Ja się bawię, dzidziusie.
Co tam mi się włącza?
What the fuck.
No.
Koniec mapki.
Przeszliśmy grę.
Tak. Chyba demo.
Jakby takie krótkie demo było, to chłopie.
Dobra. Stare, takie były dema kiedyś.